Są razem już dziewięć lat. I nie afiszują się ze swym uczuciem. Kinga Rusin, czterdzieści osiem lat, przyznaje też, że naręcza kwiatów i baloniki nie robią na niej żadnego wrażenia. Poczucie bezpieczeństwa, wzajemny szacunek oraz uczucie, które nie jest na pokaz, to dla dziennikarki podstawa dobrego związku. Kinga Rusin przyznała niedawno, że na wsparcie i silne ramię ukochanego Marka, czterdzieści cztery lat, może liczyć na każdym kroku. I to właśnie jest dla niej najważniejsze. Najgorsza rzecz, jaką można zrobić, to opowiadać o miłości. Więc niech ona się dzieje i zostawmy ją w spokoju. Bardzo dobrze nam się układa. Co prawda gdy wracam do domu nie czeka na mnie od niego sto róż albo czerwonych balonów, ale w moich oczach to są tanie gesty. Ja nie jestem kobietą, która by się dała na to nabrać, powiedziała Rusin. Prezenterka ma przy tym własną wizję udanego związku, opartego na zaufaniu i obopólnym zrozumieniu. Romantyzm w moich oczach to umiejętność stwarzania miłej i cudownej atmosfery każdego dnia, nie tylko wtedy, kiedy się przynosi róże do domu, stwierdziła Kinga.